Witajcie w odcinku 25 mojego vlogEstera. Pokażę wam zaraz statyw, który dostałem, bo właśnie będzie go niedługo, może wujek będzie element dorabiał do statywu, żebym mógł aparat ustawić na statywie. To zaraz wam pokażę go.
Prowadzących ćwiczenia.
Podziwiajcie, to ten statyw.
Program powstał dla zakładów Prawa i Sprawiedliwości.
Tutaj mamy dźwignię do operowania kamerą.
O tym Rafał Trzaskowski nie wspomniał.
O, tak. No więc tutaj mamy wajchę, taką dźwignię do sterowania obrotem kamery. Tak. Tutaj się mocuje kamerę na to. Tutaj mamy jakiś wskaźnik, śrubę. Tutaj mamy taką. Tutaj mamy to. Takie coś. Chyba to jest czy równo stoi. I tak, tutaj mamy blokadki. Teraz jest w tej pozycji zablokowane. No. Tutaj mamy to do operowania dźwignię, żeby nagrywać, żeby trzymać tak. O. Chodzi bardzo dobrze to. Jest dobrze zrobione, ta rzecz jest dobrze zrobiona. Patrzcie, tutaj mamy jeszcze taką korbkę. O. Nie jestem pewien do... A, to jest, żeby podwyższać. Bo patrzcie. O. O. Poczekajcie, ja to ustawię i wam pokażę. No i patrzcie, jak to wysoko się podnosi. I to mogę tak operować i używać aparatu swojego na tym statywie. I widzieliście, jaką rzecz mi wujek zostawił fajną w spadku. Tak. Będę tego używał do nagrywania różnych filmów, czy to z obchodów Powstania Warszawskiego, czy to z innych obchodów, to będę tego używał. Tak. Będę się jeszcze bardziej czuł jak gość z telewizji. Dzięki temu.